Orkiestra Robert Górski był naszym gościem. I na, proszę Państwa, lokalne grupy rybackie zajmują jedną czwartą powierzchni Polski.
Na koniec naszego spotkania.
Czy sobie wyobrażasz? No tak.
Wyobrażam sobie, mój drogi.
I taki karp, taka ryba, to nie tylko na święta może być. Karpik jest pyszny również w innych porach roku.
Ależ oczywiście, tylko bez ościów.
No dokładnie. Bez ościu.
Moi drodzy, jesteśmy na terenie lokalnej grupy rybackiej Żabi Kraj w doborowym towarzystwie karpia, której to ryby no, ludzie się bardzo boją, niesłusznie, prawda?
Niesłusznie, ponieważ można tak przyrządzić karpia, że będzie zupełnie bezostny.
Weźmy się do roboty, bo to świeżusieńka sztuka, od czego się zaczyna.
Musimy zacząć od oskrobania części łusek, które są na skórze.
Mhm. Czynność wygląda nieskomplikowanie, łusek wiele nie ma. Często jest tak, że jada się go raz do roku, tradycyjnie, na Boże Narodzenie. To błąd.
W tej chwili jest taka technika wychowu karpia. Z dobrych stawów można go jeść cały rok.
Jeżeli jest sytuacja, gdzie rzeczywiście mamy do czynienia z takim niezbyt korzystnym aromatem, to znaczy, że karp nie był hodowany prawidłowo.
Znaczy gospodarz nie zadbał o jakość jego życia.
No dobrze, tu na terenie Polskiej Akademii Nauk o tę jakość życia z pewnością dba się.
Tak, teraz robimy filet.
Mhm. Tuż przy grzbiecie. Hiperprecyzyjne, chirurgiczne, powiedziałbym, cięcia. I tu już mamy filet absolutnie gotowy, pozwolę sobie złapać.
Tak.
Żył jeszcze pół godziny temu, tymczasem już za chwilę zamieni się w fantastyczne danie. No, panie Jerzy, niczym za dotknięciem czarnoksięskiej różdżki, świeżo wyfiletowany karp zamienił się już właściwie w gotowe dania.
Tak, proszę Państwa, to kawałki, które są bez ości, gdzie mają wycięte żebra, przygotowane pod smażenie i panie, panierowanie.
Mhm. Na skórze.
Tak, dlatego dzień przedtem przygotowałem to, ponieważ karp przyprawiony dzień przedtem nie skręca się na patelni, smaży się w formie właściwej, prostej, estetycznej.
Panie Jerzy kochany, mam wrażenie, że olej jest już właściwie gotowy.
Bardzo dobry.
To co?
Proszę przygotować mąkę do panierowania.
Czyli sypię jej hojnie paprykę. Całość?
Całość.
Dobra. Idzie, mili państwo, sporo papryki i najlepiej dłonią własną tworzymy panierunek.
I proszę wymieszać.
Mm. Proszę mistrzu, tu kolejny kawałek przygotowałem.
Dziękuję.
Jak to miło się móc przydać na coś mistrzowi. Proszę bardzo. Dzwonka się smażą, czas na kotlety. I tu pamiętamy, żadnej bułki, żadnej mąki, jedynie do mięsa są przyprawy i wiążące całość jajo. Panie Jerzy, jestem co najmniej odurzony.
Świeża ryba bardzo ładnie pachnie. Między innymi po tym można rozpoznać jej świeżość. Oko musi być przezroczyste, skrzela muszą być czerwone lub różowe, a skóra musi być sprężysta.
Takie były.
A y, rybki możemy już wyciągać.
Akurat tak się składa, mam półmisek, widzi pan, nigdy się z nim nie rozstaję.
Taka złota rączka.
Wspaniałe, dzwonka nie kręci, wspaniałe kawałki złocistego karpia.
Widelec nie czuje oporu, można spokojnie wyciągać rybę. Na pewno jest przesmażona.
Czas na doborowe towarzystwo dla naszych tutaj świeżo wysmażonych karpi. Oto karminadle.
Mm, a cóż to tak pięknie pachnie? Czyżby to był mój ukochany karp?
Zapraszamy cię, Oleńko, zobacz.
Mm. Mm, pierwszy raz w życiu jem takie kotlety.
Panie Jerzy, potrzebuje pan kuchcika?
No, możemy porozmawiać na ten temat.
Zapraszamy do lokalnej grupy rybackiej Żabi Kraj na najlepszego karpia świata.
I życzymy smacznego. Mhm.
Karpie karpiami, pyszne ryby.